Witam wszystkich w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj mamy odcinek Q&A Zapytaj Herosa, czyli część, powiem wam, że kolejna, bo chyba trzecia czy tam czwarta. Oczywiście odcineczek z okazji 22 tysięcy subskrypcji. Jak to oglądacie, już chyba jest 23 tysiące, no ale przepraszam, przepraszam, jak to tak szybko idzie, a nie zdążyłem po prostu tego ogarnąć wszystkiego. Ale my lećmy już sobie z pierwszym pytankiem. Te pytanka będą się pojawiały gdzieś tu, albo tu, albo tu, o, gdzie, o tu chyba pytanka będą się pojawiały, także zaczynajmy. Karol pyta, od kiedy jesteś na YouTubie? Na YouTubie jestem już od 2012 roku, bo kiedyś miałem kanał, Michał Dąbrowski się nazywał swoją drogą, potem był Michał Dąbrowski drugi kanał, od 2013 chyba lipca. No i tak filmy się pojawiały raz na pół roku, jakieś tam wiadomo sklejanki takie z farminga i w ogóle pod muzyczkę, ale tak żeby tam nagrywać wiadomo i live'y robić, to tak 2 lata można powiedzieć, czyli od 2016. Jakub pyta, czy przekonwertujesz jakiegoś moda? Nie, nie konwertuję modów, zapamiętajcie sobie to, nie piszcie do mnie o konwertowanie modów, nie robię modów. Nie robię modów już od 2 lat praktycznie, a wy mi piszecie cały czas przekonwertujesz moda, przekonwertujesz, przekonwertujesz. Nie, nie zrobię takiego czegoś. I kolejne pytanie, będziesz robił jakieś mody do FSA 19? Nie, nie będę robił modów do żadnego FSA 19. Będzie tylko i wyłącznie jakaś mapa najprawdopodobniej, którą będziecie mogli pobrać kiedyś. Kiedyś będziecie mogli pobrać, a i pograć sobie po prostu na niej, ale modów nie będzie. Miś pyta, czy lubisz nagrywać i jak traktujesz widzów? Czy lubię nagrywać? No to jest takie już praktycznie praca moja, jeżeli chodzi o nagrywanie, bo to nie jest tylko i wyłącznie, że wiecie, że się lubi, czy się nie lubi, tylko po prostu wiesz, że musisz nagrać, żeby widzowie mieli co oglądać, po prostu na przykład codziennie o godzinie 15 i na przykład jakiegoś live'a zrobić, żeby mieli na co popatrzeć. Jak traktujesz widzów? Nie wiem, jak na to pytanie odpowiedzieć, no nie mam pojęcia, jak ja traktuję widzów, tak no normalnie, no jak osobę z internetu chyba to o to chodzi, prawda? Tylko tak bardziej wyjątkowo niż jakąś osobę z internetu taką randomową, tylko wiem, że jest częścią ekipy po prostu, prawda? O to chyba chodzi. Kolejne pytanie, czemu nazwa Heros? Dlaczego nazwa Heros, moi drodzy? Kiedyś miałem takie konto na jakimś tam forum, już nieważne na jakim, ale związanym z LS-em. No i miałem nazwę Michał, czy tam Michal 777, czy tam Michał 79, coś takiego. No i tak sobie patrzę, no fajnie było coś bardziej kreatywnego wymyśleć, coś nowego, a nie tylko tak wiecie, od imienia ta nazwa i w ogóle. No i wpisałem sobie greccy bogowie, czy tam jacyś tam bogowie i był Heros i dodałem sobie po prostu po Heros TV, bo wiele kanałów tak miało i ja też tak zrobiłem i wyszło Heros TV. Nemox pyta, czy masz gospodarstwo w prawdziwym życiu? Wiele razy odpowiadałem, że nie mam gospodarstwa w prawdziwym życiu, ale i tak cały czas są te same pytania, dlatego wam mówię po raz kolejny, że po prostu tego gospodarstwa nie mam, nie posiadam, nigdy nie miałem. Dziadek ma, ale to... no nie ma już pola po prostu, tak wam powiem, ale ciągnik dalej stoi. Tytus pyta, jak się wybiłeś? I teraz tak, czy 23 tysiące subskrypcji to jest wybicie?
Mi się zdaje, że nie. Jakbym miał tak z 50 tysięcy subskrypcji, czyli no można powiedzieć dwa razy więcej, to można już mówić o jakimś tam wybiciu się, ale 23 tysiące to jest takie nagrywanie, ale nie wybicie się, po prostu no można mówić, że jestem youtuberem, ale że się nie wybiłem. Jak to jest, gdy nagrywasz? I nie wiem, o co ci chodzi w tym pytaniu. No tak to jest, że jak nagrywam, że sobie klikam na pulpit, odpalam sobie ikonkę programu, odpalam sobie ikonkę drugiego programu, ustawiam sobie Blue Yeti, ustawiam sobie kamerkę i se klikam F9 i jak już se kliknę F9, to czekam, po prostu gadam do kamerki jak idiota sam do siebie, no i potem wy to odsłuchujecie, widzicie obraz, który jest wyrenderowany. <laughs> No i tak to wygląda, no co ja ci więcej mogę powiedzieć. Michał pyta, czy masz dziewczynę? Nie mam dziewczyny, jeżeli są jakieś chętne fanki, to zapraszam na Instagrama, albo na fanpage, albo na YouTubie, gdzie tylko chcecie. Mikołaj pyta, ile zajęło mi zebranie pierwszych 100 widzów? Oj, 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 pierwszych 100 widzów. No nie mam pojęcia, nie odpowiem ci na to pytanie, ze względu na to, że no 100 widzów, no na przykład powiem ci tak, teraz na przykład 24 godziny ostatnio przybyło 220 widzów, ale pierwszych 100, no to nie jestem w stanie ci powiedzieć, kiedy to było i w jakim przedziale czasowym. Mati pyta, ile masz lat? PS, pozdrowisz? Pozdrawiam, Mati, pozdrawiam. Widzę tutaj ikonka minecraftowa. A lat mam 18 i... No od maja sobie policzcie, który tam już teraz jest, bo nie wiem, którego nawet ten odcinek będzie. Koło pyta, ile masz sióstr ciotecznych lub bratów ciotecznych? Oj, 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 no i żeby to liczyć, to trzeba to faktycznie było liczyć, ale moim zdaniem takie informacje wam są do niczego niepotrzebne, bo co to za różnica, ile ktoś ma sióstr ciotecznych, czy tam braci ciotecznych. Ważne, że mam jednego brata rodzonego, którego mogliście oglądać już na kanale, FIFA 19 była, także zapraszam, możecie obejrzeć, jeżeli nie wiecie, kto to jest dokładnie. Nati pyta, kiedy wreszcie będzie top 5 ta seria? Ta seria top 5 jest zaniedbana, dlatego że tam jest to jedyna seria, w której trzeba sklejać, w której trzeba montować i obrabiać ten filmik, żeby on dobrze wyszedł. A ja nie mam chęci siedzenia w tych programach i po prostu ta seria top 5 jak na razie umarła na kanale, może kiedyś powróci do żywych, nie mam pojęcia. A może powróci dopiero jak będzie FS19, tego nikt nie wie, jak wstawię, to wstawię po prostu, tyle ci mogę powiedzieć na ten temat, bo no sam chciałem się do tego zabrać, ale nie mam chęci po prostu. Oskar pyta, czemu jesteś taki fajny? Jestem taki fajny, bo taki się urodziłem, po prostu jestem zajebisty, no jestem zajebisty, jestem skromny bardzo, no ale jestem zajebisty, razem z tą skromnością idzie zajebistość, także wiecie, jestem po prostu najlepszy, jestem zajebisty, no i napiszcie w komentarzu serduszko najlepszy, znaczy serduszko, hashtag najlepszy, ja wam przypnę serduszko. Miczu pyta, ile masz lat? 18, ile masz wzrostu? Ponad 1,80 m, ale niedużo ponad 1,80 m, bo nie wiem ile dokładnie. Masz prawko? Tak, prawko mam tak dokładnie od lipiec, sierpień, wrzesień, no 3 miesiące mam prawko, a już dużo się najeździłem, powiem wam. Będzie live 24 godziny, 24-godzinnego live'a.
Nie będzie, albo będzie, ale nie wiem i nie odpowiem. Szybek pyta, Heros, rozdasz kiedyś FS-a 17? Ja wam powiem tak, jest konkurs na fanpage'u, w którym mam do rozdania Farminga 19. 17 to już przeszłość, to już po prostu 17 już umarła. 19 będzie do rozdawania, 17 nigdy nie rozdam. Konkurs chyba był na FS-a 17, jeżeli dobrze pamiętam. Chyba na kanale nawet, także kiedyś można było wygrać. Teraz już tylko i wyłącznie do przodu te gry. Co zachęciło cię do nagrywania na YouTubie? Do nagrywania na YouTubie zachęciło mnie no takie siedzenie przed komputerkiem, granie w tego FS-a, bo wiadomo, jak byłem mniejszy, to jakoś bardziej mnie to ciekawiło. No i później wiadomo, jakieś tam kanały, które wtedy brylowały po prostu, nie pamiętam jakie to były kanały swoją drogą teraz, no ale były w topce, które nagrywały Farminga, co ja też oglądałem te filmiki kiedyś, no i po prostu tak jakoś się stało, że sam zacząłem nagrywać, sklejać te filmy, no i tak aż do teraz. Pas do Kuba pyta, co jest twoją pasją? Pozdrowisz? Pozdrawiam, ale co jest moją pasją? Moją pasją jest... Nie wiem, chyba nie mam jakiejś takiej swojej pasji. No można powiedzieć YouTube, ale czy ja wiem, czy to taka pasja? No po prostu to się robi, no nie? Ja nie wiem, nie uważam tak czegoś za swoją pasję. Leno HD pyta, czy będą odcinki z Hali Orlika? Pozdro. I tak, już tak jeden odcinek był z Hali na 100%, z Orlika nie, bo Orlika tutaj w okolicach blisko nie ma. Ale były z Tartanu chyba, jeżeli się nie mylę, przynajmniej na grupie był na pewno. No i teraz tak, z Hala się zaczyna od października. Czy będzie jak to nagrać? Nie mam kamerki GoPro i to jest duży problem, bo jeżeli bym miał tą kamerkę, to na pewno można było coś śmigać. Telefon mam 100 giga miejsca, jakość zajebista, tylko to nie wychodzi tak samo jak i GoPro, no GoPro jest po prostu lepiej, także niedługo może będzie jakiś cel dotacji na taką kamerkę ustawiony, jeżeli zbierzemy, nie wiem, te 1000 złotych, no to po prostu będą takie odcinki, a jeżeli nie zbierzemy, no to pewnie nie będzie, bo nie będzie czym tego nagrać. Michał pyta, jaki masz telefon i co będziesz przerabiał w swoim stanowisku? Jak widzicie, telefon mam... Zresztą czekajcie, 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 już wam pokazuję. Samsung S7 Edge, tu jest akurat, on nie jest taki porysowany, on jest ładniutki, tylko że tu jest to się używa, widzicie? O tak o, po prostu. No i tak wygląda przód. Te drobinki kurzu są akurat pod szkłem hartowanym i szkło hartowane też jest popękane, bo tak się używa go dosyć mocno. Co będę zmieniał w swoim stanowisku? Po pierwsze, jeżeli zbierzemy cel dotacji, to biurko, to jest mega rzecz potrzebna. No w sumie to jest dobre, tylko że jest zaokrąglone, to przeszkadza mi troszeczkę. Po drugie, oświetlenie. I po trzecie, to całe, co widzicie za mną, te pianki akustyczne, bo trzeba to zmienić niestety.
Po pierwsze na jakieś ładniejsze, lepsze, co idzie za tym droższe, dlatego no kasa jest potrzebna. Zowik, lubisz Instagrama? Kiedyś do Instagrama podchodziłem tak, że no fajnie, fajna stronka, gdzie można tam zdjęcia powstawiać. Nie korciło mnie, wiecie, nie lubiałem robić sobie zdjęć, no bo to jakoś tak, nie wiem, teraz też nie lubię. Ale ze względu na to, że obserwuje mnie prawie 1500 osób, ten Instagram stał się dla mnie ważną rzeczą. No i po prostu jakieś relacje wam robię, czy wstawiam zdjęcia na Instagrama. No taka już kwestia przyzwyczajenia. Teraz akurat lubię Instagrama, kiedyś to bym powiedział, nawet i teraz jakbym nie miał widzów, jakbym nie miał kanału, to bym powiedział, no wywalony mam na tego Instagrama, bym sobie założył jakiś tam profil, bym go obserwował co niektóre osoby. Rafał pyta, od kiedy grasz w Farminga? Gram od pierwszej wersji. Amti pyta, do kiedy planujesz nagrywać? No tu chyba jest odpowiedź bardzo prosta, jak najdłużej i jak najczęściej. Do jakiej chodzisz szkoły? Pozdrawiam. Chodzę do szkoły Głowackiej Krasnystaw. Możesz sobie wpisać w necie, na pewno ci wyskoczy. No i kolejne pytanie, jaki masz komputer i kartę graficzną? No kartę graficzną mam od Nvidii 1070, wersja od MSI-a, czyli zajebista, czarno-czerwona, piękna bestia. A komputer mam o wartości 9000 zł, także mi się zdaje, że jest z górnej półki i to dosyć bardzo, a specyfikację znajdziesz pod live'em, bo mi się nie chce tego wszystkiego wymieniać po prostu. Kolejne pytanie, w jakim województwie mieszkasz? Mieszkam w województwie lubelskim i to sobie zapamiętajcie, bo jest dużo pytań o to właśnie, gdzie mieszkam, także lubelskie, najlepsze województwo po prostu. Kolejne pytanie od Michała, jaka jest twoja ulubiona gra? Moja ulubiona gra aktualnie to FIFA 19, już po premierze i naprawdę ta gra jest po prostu mega, mega zajebista. Będziecie ją mieli na kanale, także wszystko będzie pięknie. Kolejne pytanie, jaki jest twój cel na YouTubie? Mój cel na YouTubie jest po pierwsze, jak najwięcej subskrypcji, nie mam jakiegoś celu, żeby się, nie wiem, na przykład powiem sobie 100 tysięcy subskrypcji i na tym się zatrzymać. Nie, tylko cały czas iść do przodu, cały czas się rozwijać, taki jest główny cel. No i wiadomo, na YouTubie no to również rozwijać te social media, tam Facebook, w sumie fanpage, grupka, czy Instagram, no i taki jest główny cel na tym YouTubie. Kolejne pytanie, jaką masz alternatywę od YouTube'a? W sensie, jaką alternatywę mam od YouTube'a? Właśnie nie mogę zrozumieć tego pytania, no bo co jest w tym YouTubie takiego, żeby była jakaś inna alternatywa? Czy chodzi o spędzanie czasu, czy coś w tym stylu? Ale chyba o to chodziło, dlatego powiem piłka nożna. Marcin pyta, jaki twoim zdaniem jest najlepszy telefon? Najlepszy telefon jest najprawdopodobniej aktualnie albo ten najnowszy iPhone, co wyszedł tam z XS, czy nie wiem, jak to się dokładnie nazywa, ale teraz też będzie wychodził Samsung 10, czy tam Samsung, coś w tym stylu. Także to są chyba dwa najlepsze telefony aktualnie na rynku, które będą.
Czy chciałbyś mieć gospo w realu? Ze względu na nagrywanie filmików? Tak. Ze względu na pracę na gospodarstwie? Nie. Jakich youtuberów polecasz oglądać? YouTuberów polecam oglądać tych, co mają dużo subskrypcji, dużo wyświetleń. Nie, akurat tutaj żartuję. Ze względu na to po prostu, co wy lubicie oglądać, to najlepiej na to wchodzić i to sobie oglądać, a nie patrząc na ilość subskrypcji w ogóle, bo może być na przykład milion subskrypcji, może być kanał całkowicie do dupy prowadzony, tylko i wyłącznie jakieś tam clickbaity, a może być fajny kanał, który ma 10 tysięcy subskrypcji, lepiej pooglądać na przykład tego gościa, co ma 10 tysięcy, niż tego, co ma milion. Warus pyta, czy denerwują mnie co niektórzy widzowie? Tu odpowiedź jest prosta, tak, oczywiście, że denerwują. Na przykład gdy mamy streama i jest, kurczę, 10 tysięcy pytań o mapę, na której gram. No powiedzcie mi teraz w komentarzach, po cholerę pytać o to samo, gdy wiecie, jaka to mapa. Jeżeli oglądacie filmiki, to musicie wiedzieć, co to za mapa. No rozumiem, jest jakaś nowa, no to są pytania. Albo czy dasz mi to? Nie, nie daję modów. Nie daję modów nikomu, dlatego też o to nie pytajcie. To są naprawdę denerwujące pytania, no i automatycznie ci widzowie denerwują. Filip pyta, czy lubisz rolnictwo, czy robisz to w celach zabicia nudy? Jeżeli bym robił to w celach zabicia nudy, to najprawdopodobniej bym to robił z inną grą. A jeżeli chodzi o czy lubię rolnictwo, no mój kanał się o to opiera, to jak można tego nie lubić, jeżeli praktycznie no 100% serii jest na kanale aktualnie z tego. Maślak pisze, jak wyrwać fajną lożkę. Fajną lożkę wystarczy wyrwać tak. Samochód powyżej 100 tysięcy złotych, drogi zegarek, drogi telefon, dużo w portfelu i myślę, że te cztery rzeczy nawet bez urody, nawet jak jesteś jebanym takim, oj, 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 bo zaraz będzie zarabianie usunięte z filmu. Oj, przepraszam YouTube, przepraszam za to przekleństwo. Nawet jak jesteś takim grubasem, no nie, z paskudną twarzą, to i tak te cztery rzeczy ci wystarczą do tego wszystkiego. Crazy pyta, kiedy film, jak zarabiasz, ile zarabiasz na YouTubie? Taki film planowałem zrobić na 25 tysięcy subskrypcji, żeby wam pokazać te zarobki. Ale czy on będzie, czy go nie będzie, jeszcze nie wiem, ale w każdym razie mogę wam powiedzieć, że być może będzie na 25 tysięcy. No i dobra, w dzisiejszym Q&A to by było na tyle. Jak wiecie, no pytania się już skończyły, było ich ponad 100, ale większość pytań to były jakieś mody i w ogóle. A nie chcę na takie pytania odpowiadać ze względu na to, że nie lubię takich pytań. No, pytania powinny być jakieś normalne o życie albo coś, a nie o mody, bo to jest moim zdaniem gówniany temat. Kolejna sprawa, następne Q&A będzie najprawdopodobniej na 25 tysięcy subskrypcji, bo na wiele pytań odpowiedziałem. Jeżeli ktoś chce, to niech sobie obejrzy, udostępni to. No i zostawcie łapkę w górę, a my widzimy się już jutro w kolejnym odcinku z Gospodarstwa Po Dziadku. Na razie.